Powiedział pan wczoraj, panie prezesie, podczas tej debaty, że weźmie pan ze sobą do Pałacu Prezydenckiego, jeśli zostanie prezydentem, Jacka Saryusza-Wolskiego jako doradcę do spraw międzynarodowych. Zapytam pana, kogo jeszcze pan by chciał widzieć w swoim najbliższym otoczeniu, szczególnie w tym okresie, w którym jesteśmy, istotny będzie B B N.
Panie redaktorze, z tymi decyzjami jeszcze z całą pewnością będę czekał. Jacek Saryusz-Wolski jest najlepszym w Polsce fachowcem, specjalistą, profesjonalistą w zakresie Unii Europejskiej. Podałem jedną decyzję, jedną propozycję. Chcę korzystać z wiedzy Jacka Saryusza-Wolskiego. Natomiast mamy jeszcze tydzień kampanii wyborczej. Moja kancelaria z całą pewnością nie będzie typową polityczną kancelarią. Jak pan redaktor i państwo wiecie, wielu ludzi spoza polityki jest w moim komitecie obywatelskim, w moim komitecie honorowym, więc ten obywatelski obraz kancelarii zobaczy.
Subskrybuj, włącz powiadomienia i odkryj treści, które odmienią Twoje życie.